Witam serdecznie. Mamy debatę publiczną w czasie zarazy, w czasie koronawirusa. Profesor Nanshan, wybitny lekarz i ekspert władz chińskich, zapowiada, że epidemia zacznie w Chinach wypalać się w czerwcu. Więc musimy być przygotowani na to, że w Europie to potrwa do lata. To jest czas trudny, czas troski o innych, czas realizowania koniecznych procedur społecznych. Pamiętajmy, to jest kwestia odpowiedzialności za ludzi, w tym czasie nawet odpowiedzialność za siebie jest odpowiedzialnością za innych. Ale na szczęście mamy do czynienia ze zjawiskiem przemijającym. Nie wiem jeszcze, ile nieszczęść to przyniesie, ale jedno jest pewne. Ta choroba minie, oby nie przyszły inne, więc po prostu przed nami długi czas solidarności. A poza wszystkim trzeba żyć, troszcząc się o życie, troszcząc się o bliskich. Trzeba po prostu żyć, dlatego że to też jest element walki z chorobą, walki z epidemią, walki z tym kryzysem. No więc skoro trzeba żyć, to wracamy do tego, o czym mieliśmy mówić przez najbliższe miesiące. To znaczy przede wszystkim do naszej najważniejszej decyzji wyborczej, najważniejszego aktu władzy wyborczej, to znaczy wyboru prezydenta Rzeczypospolitej, do kampanii. Mieliśmy ostatnio bardzo ciekawą polemikę, polemikę per procura, dlatego że pani mecenas Turczynowicz-Kieryło, szef sztabu kampanii prezydenta Andrzeja Dudy, zareagowała na wypowiedź pani Pauliny Kosiniak-Kamysz, żony kandydata, preze-, żony prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego. Poszło o związki partnerskie, ale uporządkujmy historię. Na początku lutego prezydent no, miał tą głośną wypowiedź, którą tutaj, wprawdę mówiąc, komentowałem, że mianowicie jeżeli na jego biurku wyląduje ustawa o związkach partnerskich, to prezydent się głęboko zastanowi, bo nie chciałby być przeszkodą i jest gotów rozwiązać kwestie praktyczne. No, zwróciłem uwagę parę tygodni temu, że te kwestie praktyczne są już rozwiązane. Jeżeli komuś zależy, żeby w czasie współzamieszkiwania, czy to z osobą z dalszej rodziny, czy z kimś bliskim, czy w przyjaźni, czy w jakiejkolwiek innej relacji, jeżeli komuś zależy, żeby zagwarantować Prawo do informacji medycznej i różne inne kwestie. To wszystko jest możliwe w dzisiejszym państwie biurokratycznym. To ja <laughs> nawet się okazuje, że swojej żonie muszę podpisywać w przychodni, że upoważniam Izę do odbioru i nawzajem informacji medycznej na nasz temat. No, żyjemy w państwie biurokratycznym, które ani rodzinom nie ułatwia życia, ani z kolei innym jednostkom nie stwarza przeszkód, więc nie twórzmy sztucznych problemów. No, natomiast zupełnie niedawno pani Paulina Kosiniak-Kamysz powiedziała, że ona nie rozumie, że młodzi ludzie nie rozumieją, dlaczego związki partnerskie napotykają na przeszkody i to jest sprawa, którą trzeba załatwić. Więc co ciekawe, ani Andrzej Duda, ani Władysław Kosiniak-Kamysz nie mają w tej sprawie stanowiska jasnego, chociaż akurat sam prezes P S L się nie wypowiadał. No a per procura toczy się polemika między szefową sztabu z jednej strony, a żoną z drugiej. Przede wszystkim od obu kandydatów należałoby oczekiwać jasności, bo żaden nie powiedział, że Polska jest przeciwna tej rewolucji homoseksualnej, rewolucji genderowej, która toczy się w Europie. Owszem, no w sposób bardziej ogólny prezydent mówi, że nie wpuścimy, nie zgodzimy się i tak dalej, natomiast żaden z nich nie mówi, że Polska na forum europejskim wspólnie z innymi państwami, które tak jak na przykład Bułgaria, która, w której Trybunał Konstytucyjny powiedział, że przepisy genderowej konwencji stambulskiej są nie do pogodzenia z gwarancjami praw rodziny zawartymi w Konstytucji bułgarskiej, czy Słowacja, w której w tej chwili wygrywa koalicja, ostatnie wybory wygrał ruch Zwyczajni Ludzie, Niezależne Osobistości, który otwarcie mówi, że nie utworzy, nie zawrze koalicji w jego rządzie, który będzie tworzył, nie będzie partii, które popierają relatywizację rodziny, tak zwane związ- tworzenie statusu prawnego tak zwanych związków partnerskich i tak dalej. No i tego właściwie należałoby oczekiwać od kandydatów świadomości, że tak zwane związki partnerskie to jest po prostu etap tej rewolucji genderowej, która chce zrelatywizować rodzinę, która chce promować również rewindykacje homoseksualne i nie ma co udawać, że jest inaczej. Problematyka kwestii prywatnych, jakichkolwiek utrudnień życiowych, na które napotykają konkretne jednostki, to jest problematyka Rzecznika Praw Obywatelskich, którego nawiasem mówiąc ten parlament już dawno powinien zmienić, w związku z niewykonywaniem przez niego, <clears throat> ustawowych obowiązków tego urzędu, czy angażowaniem go z kolei równolegle w różne kampanie ideologiczne. Tego nie robi przyszły rzecznik, powinien się takimi sprawami zajmować. Natomiast tak zwane związki partnerskie to po prostu instrument rewolucji genderowej, któremu obaj kandydaci powinni powiedzieć jasno nie. Obaj i każdy inni. I polecam im, żeby naprawdę spojrzeli na ostatnie deklaracje pana Roberta Biedronia, kandydata radykalnej lewicy. Otóż pan Biedroń przed manifami marcowymi zapowiedział, że doprowadzi do likwidacji tak naprawdę przepisów chroniących życie w okresie prenatalnym do dwunastego tygodnia. Co jest bardzo ciekawe, pan Robert Biedroń przez wiele lat działał jako lider politycznego ruchu homoseksualnego i dedykuje tą informację prezydentowi Dudzie, prezesowi Kosiniakowi Kamyszowi. Otóż pokazuje to, że tak naprawdę ten polityczny ruch homoseksualny, którego przecież rodzicielstwo nie dotyczy. No, w tych związkach nie rodzą się dzieci. W każdym razie z tych związków nie rodzą się dzieci. Otóż ten polityczny ruch homoseksualny idzie ręka w rękę. Ja to widziałem w Parlamencie Europejskim z rewindykacjami aborcyjnymi, więc co to znaczy? Ma charakter głęboko wywrotowy. Że tu nie chodzi o jakąś akcję samopomocową, o akcję uwrażliwiania opinii publicznej na szczególne potrzeby psychologiczne czy społeczne ludzi ze względu na swoje skłonności w szczególnej sytuacji życiowej. Nie, tu chodzi tak naprawdę o zburzenie reguł społecznych, które traktują jako wzór społeczny rodzinę, które traktują jako etykę naturalną, etykę szóstego przykazania dekalogu, szóstego w tym wypadku i piątego, i to jest kontestacja tego wszystkiego, całego porządku moralnego. Okazuje się, że mamy do czynienia z ruchem głęboko wywrotowym, a tak naprawdę wysuwanie atrakcyjnie nazwanych tych czy innych rewindykacji, związki partnerskie na przykład, jest tylko instrumentem tej polityki. I tego kandydaci powinni być świadomi. Jasności można od nich oczekiwać w tej sprawie. Po prostu powiedzenia jasno. Polska chce być państwem praw rodziny. Polska nie zgadza się na rewolucję homoseksualną, co więcej, Polska widzi, jakie zagrożenie dla wielu swobód obywatelskich, wychowawcze prawa rodziny, wolność słowa niesie ta rewolucja i Polska jest temu przeciwna. A potem, tak jak mówiłem o Rzeczniku Praw Obywatelskich, a potem no, współczujące podejście do konkretnych jednostek, do y, konkretnych y, ludzi. To co innego zupełnie.
Chrystus umarł za wszystkich, więc tym bardziej z solidarności czy współczucia nikt nie może być wykluczony, ale miejmy solidarność dla całego społeczeństwa. Nic tak nie służy człowiekowi, każdemu człowiekowi, jak dobro wspólne. Czy temu, który idzie prostą drogą, czy temu, który z tej drogi zszedł, ale dobro wspólne to jest podążanie społeczeństwa w kierunku, który służy wszystkim. I tego przede wszystkim od polityków należy oczekiwać. No ale teraz spójrzmy realistycznie na tych polityków. Ja mam właściwie jedno pytanie. Dlaczego politycy tak rzadko używają na rzecz praw rodziny, na rzecz cywilizacji życia swojej soft power? Politycy indywidualnie, wtedy kiedy się na przykład mogą jasno wypowiadać, ale również politycy wspólnie, wtedy kiedy na przykład mogą angażować swoje partie. Partie polityczne otrzymują ogromne subwencje z, ze środków publicznych. I teraz pamiętajcie o jednym. Wszyscy my, którzy kiedykolwiek głosowaliśmy inaczej na partie niefinansowane z tych subwencji, finansujemy te subwencje publiczne. Oni również otrzymują pieniądze ludzi, którzy na nich nie głosowali, którzy głosowali, owszem, bo ci, którzy nie głosują, zgadzają się na wynik wyborów, ale którzy głosowali, owszem, ale inaczej. I czy naprawdę nie byłoby rzeczą właściwą, żeby z tych pieniędzy partie angażowały się w promowanie zasad, w promowanie wartości, które rzekomo popierają, skoro partie mówią, dziś jeszcze niedojrzała sytuacja do tego, żeby realizować ten czy inny postulat dobra wspólnego, no to zróbcie coś, żeby ta sytuacja dojrzewała. Na przykład angażujcie swoje środki w kampanie publiczne. No mówię, z tym nie jest łatwo, bo nawet wtedy, kiedy Narodowa Rada Chrześcijańskiego Kongresu Społecznego prosiła posłanki większości parlamentarnej, żeby nagrały prosty, symetryczny spot odpowiadający na spot posłanek Nowoczesnej, dlaczego są przeciwko prawnej ochronie życia, żeby nagrały spot mówiący, dlaczego są za. Ale to można, niestety ich można prosić, prosić. Dlaczego się tym nie zajmują? Dlaczego nawet swojej soft power nie chcą w tej sprawie używać? Nie dlatego, powtórzę po raz sto jedenasty, że chodzi o to, że nie chcą popierać jakiegoś straszliwego potwora, cza, całkowity zakaz aborcji, czy karalność, czy nie wiadomo co. Nie, po prostu nie chcą kojarzyć się z kwestiami ładu moralnego, bo uważają, że to są kwestie mniejszości, a oni tą rozmowę z ludźmi załatwią sobie inaczej, załatwią przez telewizor, a nie rozmawiając z konkretnymi grupami społecznymi, od których chcą głosów. Więc na koniec chciałbym zaproponować pewną prostą maksymę, która dla nas może być dobrym drogowskazem na czas wyborów. Wobec polityków, którzy dla opinii katolickiej mają przede wszystkim sympatię, opinia katolicka powinna zachować przede wszystkim sympatię.
No i to by było na tyle. Do zobaczenia następnym razem. Jak mówię jeszcze raz, zachowujmy w ten trudny czas solidarność w sprawach codziennych. Procedury społeczne to nie jest kwestia, naprawdę odzwyczajmy się tego wyniesionego z P R L u, że żyjemy niejako obok społeczeństwa, bo zorganizowane społeczeństwo, wtedy, wtedy w ogóle nie było zorganizowanego społeczeństwa, ale tylko w ten sposób możemy uniknąć tej presji wtedy totalitarnej władzy. Nie, mamy, mamy swoje państwo, y, żyjemy już w wolnym społeczeństwie, procedury społeczne to kwestia ochrony nas y, wszystkich. Dotrzymujmy ich ze względu na troskę o innych y, ludzi. Solidarność to jest nasz również polski styl życia. No i to już, to już wszystko. Do zobaczenia następnym razem.